Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień naszych rozważań adwentowych, ósmego grudnia. Bardzo piękna uroczystość w Kościele katolickim, bo to dzisiaj obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Parę słów o tym dniu. Dzisiaj przypominamy sobie prawdę, że Maryja od chwili swojego poczęcia była wolna od grzechu pierworodnego. Dogmat Niepokalanego Poczęcia został ogłoszony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku przez Piusa dziewiątego bullą Ineffabilis Deus. Bóg, wybrawszy od wieków Maryję na matkę swojego Syna, zachował ją od wszelkiej zmazy grzechu i obdarzył pełnią łaski. Dzięki temu Maryja stała się godnym przybytkiem wcielonego Słowa. I otóż na drodze naszych rozważań adwentowych chcemy dzisiaj zatrzymać się nad pytaniem, jak wyglądało zwiastowanie anioła Gabriela w Maryi. Bo zwiastować, zastanawiając się nad samym słowem, odpowiadając sobie, oznacza zapowiedź czegoś. Oznacza uroczyste oznajmienie czegoś. I anioł Gabriel właśnie czyni to Matce Bożej. Dzisiaj o tym czytamy w Ewangelii, której chciałbym, abyśmy przez chwilę posłuchali. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł.
Kiedy wsłuchujemy się w te słowa, zastanawiając się, jak wyglądał sam moment zwiastowania, pierwszą myślą z tej Ewangelii, która przychodzi i która jest dla, dla mnie osobiście taką uderzającą, są słowa: dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. I faktycznie, dzisiejsza uroczystość Niepokalanego Poczęcia i sam moment zwiastowania pokazuje nam, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. I myślę, że ta myśl tyczy się każdego z nas. Ta myśl przyświeca takim rozwoju naszej wiary i kształtowania serca w bliskości, w Bożej miłości, z którą Bóg przychodzi do nas. I zobaczmy, że ten sam moment zwiastowania składa się z kilku takich części. Tego, co daje, z czym przychodzi anioł do Maryi, ale też jak Maryja przyjmuje tę prawdę, bo ona jako młoda dziewczyna, myślę, że wiele takich uczuć i emocji też jej towarzyszyło. Na początku anioł zostaje posłany, zostaje posłany przez Boga, objawia się Matce Bożej. Tak zastanawiając się, jakby to mogło wyglądać, myślę, że mamy tutaj do czynienia z takim, z, z momentem, kiedy anioł objawia się, czyli ukazuje się Matce Bożej. To też szczególne doświadczenie. Nie każdy z nas, myślę, w swoim życiu będzie mógł doświadczyć tak fizycznie objawienia się anioła. Maryja doświadcza tego, tego momentu. Też wielu, wielu świętych ma to doświadczenie, że Bóg objawia im się bardzo konkretnie w, w swojej osobie bądź, bądź właśnie przez, przez swoich posłańców. Matka Boża bardzo mocno, namacalnie tego doświadcza. I to jest ta pierwsza chwila, kiedy anioł objawia się jej, kiedy ona może dostrzec właśnie tę postać, która, która przychodzi i zostaje posłana przez Boga. I co mówi anioł? Błogosławiona jesteś między niewiastami, szczęśliwa jesteś, Maryjo, bo przychodzę do Ciebie z konkretną prawdą, z dobrą nowiną, też z konkretną misją, którą, którą Bóg zsyła. Jakie uczucia towarzyszą Maryi w tym momencie? Przede wszystkim, kiedy widzimy, wpatrujemy się w Słowo Boże, słuchamy Słowa Bożego, widzimy, że Maryja doświadcza w sobie pewnego zmieszania, jest, jest zmieszaną na te słowa, nie wie, co by miały one oznaczać, jak może stać się to, co, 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 co anioł zwiastuje, jak ona, młoda dziewczyna, może stać się matką, matką Syna Bożego. I to, to zmieszanie, ta, ta niepewność bardzo mocno jej towarzyszy. To są ludzkie emocje, które też bardzo często my przeżywamy, nawet w naszej relacji z Panem Bogiem, w naszej, w naszej wierze, też w tych relacjach czysto ludzkich, naszego codziennego życia. Wtedy anioł też wychodzi naprzeciw temu, widzi, co, co odczuwa, co przeżywa w sobie Matka Boża i, i przychodzi ze słowem: nie bój się, Maryjo, nie bój się.
To też jest ta dobra nowina, to słowo, które, z którym Bóg chce przychodzić do każdego z nas dzisiaj, również w tym czasie, który przeżywamy w świecie, przeżywa, w którym przyszło nam funkcjonować, pandemii, pewnej niepewności, lęku. Nie bój się, nie bój się. To słowo dzisiaj bardzo mocno wybrzmiewa w Ewangelii. To słowo bardzo mocno Bóg kieruje do każdego z nas, a szczególnie do Maryi, która ma być matką Boga, jest, jest też tą, które, przez którą wypełnia się Boży plan tutaj, tutaj na ziemi. I w momencie, kiedy anioł przychodzi z tym zapewnieniem, nie bój się, oto poczniesz i porodzisz, i porodzisz syna, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Maryja ma wątpliwości. Maryja ma wątpliwości i to jest naturalne. To jest naturalne, że, że w momencie, kiedy rodzi się w nas niepewność, kiedy, kiedy może też przenika w nas strach, rodzą się, rodzą się wątpliwości. Ale anioł odpowiada, anioł wychodzi temu naprzeciw, anioł nie zostawia ją w tych, tych niepewnościach. Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni się, osłoni cię. I ostatecznym, ostateczną decyzją Matki Bożej jest, jest zgoda. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według, według słowa Twego. To są takie pewne etapy takiego przyjmowania tego zwiastowania, czyli anioł, który przyszedł, oznajmił tę dobrą nowinę od, od Pana Boga. Maryja w tych trzech etapach przyjmuje tę dobrą nowinę zmieszania, wątpliwości, ale ostatecznie zgody. I dzisiaj, kiedy patrzymy na to wydarzenie, kiedy, kiedy anioł przychodzi, kiedy, kiedy Maryja doświadcza tej bliskości, przyjmuje tę misję, Bóg chce dawać również nam konkretne wskazówki, natchnienia. Przede wszystkim też myślę w tym słowie nie bój się, zachęca do takiej wielkiej otwartości. Już kilka dni Adwentu mamy za sobą, ale jeszcze, jeszcze wiele przed nami. I niech ten dzisiejszy dzień, niech ta dzisiejsza uroczystość będzie taką zachętą dla, dla każdego z nas, bo choć może tak fizycznie nie, doświadcz-, nie doświadczamy tego i być może przez całe swoje życie nie doświadczymy objawienia anioła, ale wiedzmy dzisiaj, że Bóg bardzo konkretnie przychodzi do człowieka. Przychodzi w natchnieniach, przychodzi, by bardzo konkretnie wskazywać na realizację tego Bożego planu w naszym życiu. I bardzo często te natchnienia i, i te zaproszenia prowadzą do, do takiego przełomu. Są zaproszeniem do tego, by w sobie wiele rzeczy przełamywać, by często pójść pod prąd, wbrew sobie. I, i w tych natchnieniach mogą nam towarzyszyć te uczucia, zmieszania, wątpliwości, ale chcemy budować w sobie tę ufność i wiarę, że skoro Bóg przychodzi, do czegoś mnie zaprasza i ja tak bardzo konkretnie odczuwam to w sobie, to jest to dobra droga. Jest to droga, przez którą Bóg chce prowadzić nas do, do zbawienia, do tej radości, radości wiecznej, do tego spotkania i życia przede wszystkim w pełni z Jezusem. I Bóg bardzo często objawia tę wolę bardzo konkretnie przez głos naszego sumienia, poprzez myśli, z których, w których przychodzi, też takie konkretne poczucie, przynaglenie do czegoś. I tutaj zawsze ten proces, który bije, który bije się w naszych myślach, wątpliwości, niepewności, zmieszania, ale aby ostatecznie zawsze w naszym życiu prowadziło to do zgody na tę realizację woli Bożej w naszym życiu. Nie jest to proste zadanie, ale postarajmy się z radością i z takim z wiarą odczytywać te Boże znaki, które Bóg nam daje i z którymi do naszego życia przychodzi, bo nie mam żadnych wątpliwości, że jest ich bardzo wiele. Im jesteśmy bliżej Pana Boga, im bardziej nasze życie z Bogiem przeżywamy, tym wierzę, tych natchnień jest, jest więcej, albo może są bardziej wyraźne w naszym życiu. Życzę odwagi, nie bój się, Bóg jest z Tobą i bardzo, bardzo Cię kocha. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.